Wszystko zaczęło się od tego, około dwunastu lat temu. Sony Ericsson z kamerą, z aplikacją do prostego montowania filmów. Wtedy zaczęła się zajawka na całe moje życie, która trwa aż do teraz.
Lines and dots, zoom in, zoom out. Open your window, let them hear you shout.
Przez ostatnie lata miałem okazję tworzyć filmy dla pionierów branż informatycznych, kosmetologicznych, metalurgicznych, motoryzacyjnych i wielu innych.
Some scars, put on your cape and jump from the car. Open your mouth, take a deep breath.
Nazywam się Tomek Wieczorek i tworzę markę TheWieczorek. Najogólniej mówiąc, robię filmy. Jeżeli chcesz zwiększyć rozpoznawalność swojej marki, a także dotrzeć do nowych klientów, zapraszam do współpracy. Jestem pewny, że razem stworzymy coś niepowtarzalnego.